Czekajcie, nie jedźcie na drążki.
I proszę, Ingusia, przytrzymaj. Basiu, nie wychodź z ramionkami.
Zuzia.
Czekaj z ramionkami, nic nie przyspieszaj. I spokojnie. Tak, rusz wędzidłem, wyraźnie. Tak, Karo. Nie wjeżdżamy tam. Tak, półparada przytrzymaj i hop. Bacik! Spokojnie, rusz, ale mięciutko na rękach, mięciutko. Ho, tak. On jest taki...
Ja sobie coś więcej przygalopowałam, bo to ją nie chciałam jej tam.
Jeszcze raz Ingusia, Ania i kończymy. Dobrze, Natalko, dość ciosek.
No to ciebie nie chcą na zdjęciach.
Spokojna rączka, tak.
Hej!
Tak.
Już było mi zimno.